Walizki już są prawie spakowane. Jeszcze musimy dopakować, to znaczy no konkretnie ja muszę dopakować tą mniejszą. No i co? No i mam torbę podręczną. Tego tutaj oto osobnika też muszę dobrze wyczesać, wykąpać, więc zaraz to będę robiła. Będziesz się kąpał. Jedziesz na wakacje. Wyjeżdżamy. Przed nami długa droga. Tango. Tak? Lubisz jeździć? Nie lubisz jeździć. O nie. Ojej. Rozciągnij się, rozciągnij, tak. Jego też już wykąpię, żeby też było z głowy, bo przy nim to jest bardzo dużo roboty. Trzeba wykąpać go, wyczesać, umyć po nim łazienkę, wyszorować, potem umyć podłogę, odkurzyć podłogę. Jeszcze mu posłanie muszę wyczyścić, wyprać. No więc no, jest tego trochę. Mam sporo pracy, wolę się za to zabrać wcześniej, żeby, tak jak już powiedziałam, żeby już później, wiecie, na ostatnią chwilę nie latać, żebym jeszcze w dzień wyjazdu, bo wyjeżdżamy pod wieczór, żeby w dzień wyjazdu mogła po prostu zabrać jeszcze w dzień dziewczyny, wyjść z nimi na plac zabaw, żeby sobie przed podróżą się wyganiały, pobawiły. No i tak.
Tak, a ja jestem, właśnie umyłam sobie włosy. Nie chce mi się ich suszyć, na razie nie będę suszyła. Idę, zabieram się właśnie za ogarnięcie pieseła. No i co? No i ciąg dalszy. Dzisiaj dopakuję tylko jeszcze parę rzeczy takich typu, wiecie, nie wiem, biżuteria, kosmetyki niektóre, co już mogę schować. No i zastanawiam się nad tym, czy brać suszarkę do włosów, czy też nie. Miałam brać ten dyfuzor do włosów, ale stwierdziłam, że on mi trochę miejsca w torbie zajmie, więc chyba nie ma sensu sobie zapychać niepotrzebnie bagażu. Jest to rzecz, bez której da radę żyć, która mi nie jest aż tak bardzo potrzebna. Więc chyba sobie odpuszczę tą suszarkę. Zobaczymy. Może wezmę ewentualnie lokówko suszarkę. Może jak najdzie mnie potrzeba i ochota, to sobie ewentualnie wyciągnę włosy na nią i tyle. No, zobaczymy jeszcze. Dobra, ja się zabieram za robotę i tyle. No. Idziesz?
<laughs> Ty wiesz, że trzeba się wykąpać. Chodź. Kąpiemy się. Trzeba się wykąpać. Nie będziesz taki brudny jechał. No co ty? Tango. No chodź się wykąpać. No. Myju, myju, chodź. Pani już zmieniła pościel twoją tam, tak? Poduszkę umyłam. Masz świeżutką, czyściutką. Tak. No. I teraz ty musisz być świeży, czyściutki. Chodź. Wyczeszemy piesa, tak. Umyjemy, myju, myju. On wie, że myju, myju. On się stresuje na samą myśl. On w ogóle jak widzi, że ja mu myję poduchę, zmieniam czyste, to on już wie, że będzie kąpany. I tutaj teraz <laughs> robi maślane oczka, żeby tylko nie myć, jejku. Ale to przecież tylko mycie, Tango. Tak, ja wiem, pies lubi chodzić brudny, śmierdzący. Ja wiem, że psy lubią być brudne. Ale chodź. Nie tym razem, chodź. Idziemy się kąpać. Dobra. Chodź. Tutaj jest, chodź. Myju, myju. Zapraszam. Zapraszam do środka. No. Popatrz, wanna przygotowana. Rękawiczki mam przygotowane, czesadełko, ręczniczek. Brakuje tylko tutaj ciebie. Tak. Kocham cię, piesku. Chodź, będziesz czysty i pachnący, skakuj. Kąpiemy się, nie? Tak. Jejku. Słodziak.
Myła pani psa, tak? Ojej. Teraz jest taki czyściutki. Świeżutkie posłanko, czyściutkie. Pies jest czyściutki, wyczesany. Ojej. Wracamy właśnie z Lidla. Mam siatkę zakupów. Kupiłyśmy bułki na podróż. No i w sumie ich chusteczki takie te mokre. Plecaczki ostatnio uszyłam dla moich dziewczyn. Takie fajne worki. Tak, także jak już widzicie, walizki są spakowane. Wszystko jest dopięte prawie na ostatni guzik. Mówię prawie, ponieważ no oczywiście walizki muszą jeszcze się znaleźć w samochodzie. Także trzeba jeszcze wsadzić je do samochodu. Słuchajcie, ostatnio uszyłam taki fajny plecaczek, wiecie, dla dziewczyn moich. Stwierdziłam, że na ich buteleczki z wodą do noszenia na podwórko jest w sam raz idealny. Jest to tak, to jest to worko plecak. Czekajcie, położę tutaj może na materacu. Worko plecak, oczywiście tutaj się go... Nie mam statywu przy sobie, ale czekajcie. Tak, nie wiem, blokada jakaś? Co to jest blokada? O tak, on tak wygląda po ściągnięciu. Jest super, super. Zrobiłam to na takich zwykłych troczkach, nie miałam sznura, zrobiłam to, co miałam pod ręką, akurat jakieś tam resztki materiału mi zostały. Bardzo ładne zresztą w kwiatki, jest to bawełna. Więc jestem zadowolona z tych plecaczków, ponieważ tak, one mają różne plecaczki, takie zwykłe, że tak powiem, takie mniejsze i takie też worko plecaczki, no ale tamte są, wiecie, no trochę duże, a ja tutaj zrobiłam im na wymiar, na ich, tak się mówi? Na wymiar ich plecków, że są w sam raz idealne. Widzieliście zresztą, jak szliśmy z Lidla, jak wracaliśmy. No i są super. Ja nie muszę nosić ich buteleczek, one same mogą sobie buteleczki fajnie nosić. Zaraz Wam pokażę, jaka buteleczka tutaj wchodzi. To jest 350 ml. Spójrzcie sami, że ten plecak nie jest taki duży. Super sprawa. I jestem zadowolona też właśnie dlatego, że no po prostu nie muszę nosić. Wiem, że to też nie jest takie ciężkie, że wiecie, że tu się żalę, że o Jezu, jak ja te butelki muszę ich nosić i dźwigać i w ogóle. Nie o to chodzi. Chodzi też o to, że one po prostu już są na tyle duże dziewczynki, że taką buteleczkę mogą sobie spokojnie nosić, a ja mam lżejszy no, plecak i mam trochę więcej miejsca w nim.
Więc każdy jest zadowolony. Dziewczynom bardzo się podobają te plecaczki i są też zadowolone, bo są wygodne i co najważniejsze, lekkie. No praktycznie no nic nie ważą te plecaczki, tylko tyle co ta buteleczka. A ta buteleczka sama w sobie, jak jest pełna wody, to też nie jest w ogóle ciężka, no wiecie. Więc co najważniejsze, jest lekki i wygodny, nie spada tutaj z ramion, no po prostu ekstra, jestem zadowolona z tego. No, a ja tak gadam, w końcu Wam się pokażę, oczywiście na tle moich walizek, na tle tego całego zamieszania, tak wiecie, wakacyjnie, wyjazdowo niech będzie. No i co? Dzisiaj, żeby coś powiedzieć, żeby coś nagrać do Was, to jest tragedia, powiem Wam. To, co dziewczyny mi dzisiaj tutaj od samego rana się kłócą, wszystko im przeszkadza, wszystko jest nie tak, wszystko... Dobra, nieważne. Kochani, żegnam się z Wami. Życzę Wam miłego weekendu, bo planuję to w piątek zmontować i w piątek wstawić na mój kanał. Mam nadzieję, że mi się to uda. No i co? I to jest taki praktycznie mój ostatni vlog tutaj z Niemiec. Resztę, następny vlog, mam nadzieję oczywiście, że będzie już z Polski, z Mazur, z naszych wakacji. Także trzymajcie kciuki, żeby mi się to udało, więc no nie chcę obiecywać. Mam nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało, żebym się zmobilizowała i jakoś to wszystko ogarnęła. No i tyle. Jeżeli bym nagrała tam vloga, to go być może od razu stamtąd też wrzucę na kanał, a jeżeli nie, no to już jak na przykład nakręcę jakiegoś fajnego vloga, może z paru dni, może z tygodnia, no zobaczymy. Co ja mówiłam? A, że tam może być z Polski od razu wrzucę vloga, a jeżeli nie, no to jak przyjadę właśnie po przyjeździe, już po wakacjach, wrzucę Wam vloga wakacyjnego, jak było na wakacjach. Mam nadzieję, że to jakoś, wiecie, prosto powiedziałam, że to jakoś w miarę logicznie wyszło całość. Dzisiaj jestem sama zakręcona, pogoda też nie sprzyja. No, na ten moment nie pada, ale jest pochmurno. Rano padało, na razie nie pada. Jutro ma padać, tak jakby kogoś obchodziła pogoda. No ale dobra, nieważne. Po prostu dzisiaj jest naprawdę straszny harmider. Także dzisiaj mam zakręcony dzień, więc czeka nas wyjazd. Każdy się cieszy. Bardzo się cieszymy, że spotkamy się z rodziną, że spędzimy wspólnie fajnie czas. I co? No i na tyle. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam pięknej, udanej pogody, udanego weekendu.
Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, bo dla Was jest to tylko jedno kliknięcie i nic Was to nie kosztuje, a dla mnie jest to bardzo, bardzo dużo. Lecę, bo miałam już kończyć dawno, a się rozgadałam, a tam dziewczyny mają naprawdę poważny problem, bo jedna drugiej złamała kredkę i trzeba to rozstrzygnąć. Więc jest co rozstrzygać. Widzimy się później, kochani, trzymajcie się. Już nie wiem, ile razy się z Wami żegnam, ale teraz już jest naprawdę ten ostatni raz. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, wchodźcie na mój Instagram, zapraszam Was tam serdecznie, ponieważ od pewnego czasu zaczęłam systematycznie dodawać posty, więc tam też Was zapraszam. I nie przedłużając już, pa!